Jezu Chryste, Panie miły, o baranku tak cierpliwy, wzniosłeś, wzniosłeś na krzyż ręce swoje, gładząc, gładząc nieprawości moje.
Przyjacielu, po coś przyszedł? To Chrystusowe pytanie skierowane do Judasza było ostatnimi słowami Zbawiciela, jakie wypowiedział przed swoim pojmaniem i uwięzieniem. Zanim rozpoczniemy drogę krzyżową, stańmy wobec tych słów. Przyjacielu, po coś przyszedł? Krzyż jest zgorszeniem, głupstwem, porażką. Na pewno chcesz iść za zgorszeniem, głupstwem i porażką? Nosimy krzyżyki na łańcuszkach, wieszamy je w domach, szkołach, szpitalach i nierzadko pod tymi krzyżami przeklinamy, obmawiamy, złościmy się, że coś nam się nie powiodło, że nie poszło po naszej myśli, że ktoś nas odrzucił. Mówimy o krzyżu, śpiewamy o krzyżu, a kiedy przychodzi, często jesteśmy zaskoczeni i oburzeni. Przyjacielu, po coś przyszedł? Idźmy więc za krzyżem, pokorni, uważni, skupieni. Idźmy na kolejną lekcję miłości.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezu, stałeś i patrzyłeś w oczy Piłata. Patrzyłeś na tłum i złowrogie twarze arcykapłanów i uczonych w piśmie. Nie przeklinałeś, nie wyzywałeś swoich oprawców. Tak łatwo skazać kogoś językiem, pozbawić dobrego imienia. Obmowa, wyśmiewanie, oszczerstwo. Czasem są to drobne sprawy. Kiedy ranię innych, opowiadając na ich temat nieprawdziwe informacje, staję się oszczercą, kłamcą.
Innym razem nie umiem okazać cierpliwości względem tych, którzy błądzą i sprawiają mi ból. Wtedy nie umiem mówić z miłością. A zawsze należałoby się trzymać jednej zasady. Jeśli milczysz, milcz z miłością. Jeśli mówisz, mów z miłością.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie, pozwalasz sobie włożyć krzyż na barki. Wiesz, że będzie ciężko, ale masz też świadomość tego, jak wiele zależy od Twojego wyboru. Muszę przyznać, że chcę Ci być wierny wtedy, gdy jest to łatwe i niewiele kosztuje. W życiu jednak nie uniknie się trudnych sytuacji. Można się na nie złościć, można przeklinać, można szukać ratunku w alkoholu czy narkotykach. Chrystus mówi, że trzeba się zaprzeć siebie samego. Zapewne to droga trudna i wyboista. Ale jeśli zaczniesz iść nią tak na serio, zobaczysz, że szybko okaże się, iż Jego jarzmo jest słodkie, a Jego brzemię lekkie.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Jezus po raz pierwszy upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Podjąłeś decyzję, a tu zaledwie postawiłeś pierwsze kroki i zdarzył się upadek. Może za dużo i za szybko chciałem mieć. Może zapomniałem o umiarkowaniu. Ile razy pożądanie zawładnęło człowiekiem, ile razy dała o sobie znać pycha, zazdrość, chęć posiadania, rywalizacja o wszystko.
A w sercu powstawało coraz więcej jadu zawiści. Czyż nie z tych uczuć rodzą się kłótnie i wojny? Obym doświadczając upadku, powstawał zawsze mądrzejszy i pokorniejszy.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Na swojej drodze spotkałeś Maryję. Nawet jeśli nie było żadnych słów, mogliście sobie popatrzeć w oczy z miłością. Ty spojrzałeś na nią tak, że dało jej to siłę wytrwać pod krzyżem i niewzruszoną pewność wielkanocnego poranka. Ona przekazała ci, jak bardzo cierpi i że ciągle ci towarzyszy. Czy moja mama, mój tata może liczyć na takie wsparcie ode mnie? Jak traktuję moich najbliższych? Panie, przepraszam Cię za te wszystkie chwile, kiedy byłem przyczyną niepokoju i smutku w mojej rodzinie.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ktoś Ci pomógł. Został wprawdzie przymuszony, ale okazał Ci pomoc, miłosierdzie. Czy jestem miłosierny? Czy jestem gotowy do pomocy? Czy daję się prowadzić głosowi Boga?
Panie, naucz mnie prawdziwej miłości, która wszystko znosi i jest gotowa do poświęceń. Pomóż mi zrozumieć, że ten, kto okazuje miłosierdzie, sam będzie mógł na nie liczyć. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Spraw, abym na mojej życiowej drodze był wobec innych życzliwy i po prostu dobry.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Weronika otarła Twoje oblicze z krwi i potu. Delikatność, wrażliwość serca i odwaga. To cechy, które w każdym powinny być obrazem Boga. Bóg, stwarzając mnie, chciał, bym był na Jego obraz i podobieństwo. Dziękuję Ci, Panie, za tych wszystkich ludzi, którzy pokazali mi moje prawdziwe oblicze, to znaczy powiedzieli mi, że jestem dzieckiem Boga. Spraw również, abym i ja na wzór Weroniki miał odważne i otwarte serce na każdego drugiego człowieka, a kiedy trzeba, potrafił przywrócić mu godność.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Pan Jezus po raz drugi upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Znowu upadłeś. Biegnę rozpędzony, cieszę się, bo mi się wszystko udaje, bo wszystko jest na najlepszej drodze. Wierzę, że poprzedni upadek to był ten ostatni raz. Jestem tak pewny siebie. Kiedy wydaje ci się, że już pokonałeś jakiś grzech, jakąś słabość, nagle okazuje się, że zło powraca niczym bumerang.
Tak działa szatan, który widząc uporządkowane sumienie robi wszystko, by na nowo je ubrudzić i splamić grzechem. Dzieje się tak, kiedy za bardzo uwierzysz w siebie i zapomnisz o Bogu. Jezu, przepraszam za moje złe nawyki i zniewolenia, z którymi wciąż za mało walczę, albo za bardzo liczę na siebie. Ty powiedziałeś, że bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Proszę, ulecz mnie ze zgubnej pewności siebie, a naucz zawsze trzymać się Ciebie.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ty, który płakałeś nad Jerozolimą, płakałeś nad grobem Łazarza, mówisz napotkanym niewiastom: nie płaczcie, nie płaczcie nade mną, ale raczej nad sobą. Moje zewnętrzne gesty, oby nie były puste, jak odklepane modlitwy, odbębnione spowiedzi, zaliczone msze święte. Koncentrujemy się na tym, co zewnętrzne, na ludzkiej tradycji, a zapominamy o tym, że za znakami, gestami, słowami powinna się kryć zgodna z nimi postawa serca. Ona jest najważniejsza. Jezu, ulecz moją obłudę i zakłamanie.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziewiąta. Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Upadłeś. Bywa, że mam wszystkich i wszystkiego dość, że wszystko się wali. Szukam kogoś do pomocy, bezradnie wzrokiem wypatruję gestu współczucia. Bywa, że zamiast tego doświadczam przygniatającej krytyki, pogardliwych spojrzeń, braku zrozumienia. To boli, bardzo boli.
Szukamy swego miejsca w świecie, w grupie, chcemy coś znaczyć, być cenionymi, zauważonymi. Może w poszukiwaniu rozpychamy się łokciami. Bywa, że ktoś słabszy, bez siły przebicia, upada przez nas popchnięty, dociśnięty lekceważącym traktowaniem. Obym z doświadczenia własnych upadków budował swoją wrażliwość dla drugiego człowieka.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Rozebrali Cię publicznie i wyśmiali. Wystarczy włączyć telewizor, aby zobaczyć jedną z największych chorób współczesnego świata – brak wstydu. Jak wielu próbuje przyciągnąć uwagę nagością własnego ciała. Taka żebranina o spojrzenie, a jednocześnie traktowanie siebie samego jak przedmiot, przedmiot pożądania. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Pomóż mi, Panie, zachwycać się, a jednocześnie fascynować innych nie wyglądem zewnętrznym, ale pięknem własnego ducha.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. W chwili swojego ukrzyżowania potrafisz powiedzieć: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Każda rana boli. Boli ciało, ale boli także dusza, gdy ktoś dotkliwie zrani osądem, opinią. Jedyne lekarstwo – przebaczenie. Przebaczyć dlatego, że Jezus przebaczył Tobie. Przebaczenie czyni cuda. Wiedzą o tym doskonale ci, którzy przebaczyli, i ci, którym przebaczono.
Wiedzą o tym doskonale i ci, którzy przebaczyli. Wiedzą o tym doskonale i ci, którym przebaczono, ale także i ci, którzy przebaczyli.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wykonało się. Co to jest miłość? Na to pytanie próbują odpowiedzieć sobie ludzie, zwłaszcza gdy serce zaczyna mocniej bić do tej drugiej, ukochanej osoby. Jeśli szukasz odpowiedzi na to pytanie, to spójrz na krzyż. To właśnie jest miłość. Miłość to gotowość do poświęcenia, aż po cenę oddania, poświęcenia własnego życia. Bo prawdziwa miłość to służba. Panie Jezu, naucz mnie tak kochać innych, tak jak Ty mnie umiłowałeś.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wszystko się skończyło. Tylko trochę niewiast pozostało, wśród nich Maryja, pozostał też Jan Apostoł. Reszta się rozproszyła. Widok ukochanej tak skatowanej osoby musiał być okropny. Ten widok z pewnością przeszył bólem serce Maryi, które zdejmowano z krzyża, której zdejmowano z krzyża ciało jej syna. Ona jednak nie rozpacza, nie wyrzuca Bogu tego, co się stało.
Wielu uczniom załamało się wszystko. Ten, z którym wiązali tyle nadziei, nie żyje. Może i ja czasem przeżywam coś takiego. Kryzys wiary, noc duchowa. Wszystko wydaje się bez sensu, a jednocześnie coś we mnie woła, to niemożliwe, jaki sens ma moje życie? Na godziny próby wyproś mi, Maryjo, siły i dar dobrej modlitwy. Panie Jezu, pomóż mi nawet w najtrudniejszych momentach mojego życia nie tracić nadziei i nie popadać w rozpacz.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Koniec. Umarł. Ale Jezus powstał z martwych. Jest tym samym, który szedł z uczniami do Emaus i został z nimi w przełamanym chlebie. Ale jest także tym, którego możesz przyjąć w każdej Eucharystii. Jest tym, który przebaczył Piotrowi potrójne zaparcie się. Ale jest także tym, który przebacza Tobie, gdy klękasz u kratek konfesjonału. Panie Jezu, obym, korzystając z daru Twojej obecności w Eucharystii, w sakramencie pokuty i pojednania, mógł jak najczęściej doświadczać wielkanocnego poranka.
Święty Boże, święty mocny, święty Panie śmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny.
Wybaw nas, Panie. Święty Boże, święty mocny, święty Panie śmiertelny, zmiłuj
Od nagłej i niespodziewanej śmierci. My, grzeszni Ciebie, Boże, prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.